Moją pasją są góry. Góry, wspinaczka, wszystko, co jest związane z górami. To jest moja pasja.
Kiedy ona się zrodziła?
Znaczy, zrodziło się to jeszcze w szkole średniej, że tak powiem. Może to troszeczkę późnawo, jak na ten sport. Po prostu zachęciła nas jakby nauczycielka języka polskiego. Pojechaliśmy na wycieczkę szkolną do Kletna, do jaskini Niedźwiedziej i akurat w tym momencie, kiedy szliśmy z przewodnikiem, do jaskini wchodziła grupa profesjonalnych grotołazów, tak? No i mi się to spodobało, spytałem się przewodnika, kto to jest. No przewodnik nam odpowiedział, że to są ekipa naukowców, speleologów, będą wchodzić w partie niedostępne dla turystów. No tak mi się to spodobało, że zapytałem się, no też bym chciał tam wejść, zobaczyć coś, co nie można zobaczyć tak sobie jako turysta, tak? No to na to pan przewodnik wytłumaczył, że to trzeba być taternikiem, tralalala, tralalala, etc., etc. Skończyło się to w ten sposób, że po powrocie jakby z jaskini Niedźwiedziej wróciłem z kolegą jakby tu do naszego rodzimego Lubina. Znaleźliśmy w Baszcie, że mieści się klub górski Problem. Tam nas przyjęli bardzo miło, serdecznie. Porozmawialiśmy sobie z nimi, no i skierowali nas, że najbliższa taka sekcja właśnie taternictwa jaskiniowego znajduje się nieopodal w Głogowie. Przypomnijmy, że to były lata jeszcze 80. Jeździł taki autobus, Aśka do Głogowa, nie było problemów. Tam w Głogowie nas koledzy też przyjęli otwarcie. No i pokazali nam, co to są jaskinie, czyli zaczęliśmy się szkolić, uczyć. No ile tam minęło, może pół roku i udałem się już wtedy bardzo szybciutko, bo stwierdzili, że dosyć dobrze mi to idzie.
Poszedłem na kurs taternika jaskiniowego. No, kurs taki trwa około rok czasu. No, udało mi się ten kurs zrobić. Także może nie rok zaraz po tym, jak byłem w szkole, tak, z panią nauczycielką w jaskini Niedźwiedziej, minęło troszeczkę więcej niż rok czasu i udało mi się pojechać i wejść do jaskini Niedźwiedziej w partie niedostępne, jakby dopełnić to, co sobie człowiek postanowił. No i tak się zaczęła moja przygoda, taka już naprawdę poważna z górami. Ja, jak większość ludzi w tym mieście, jestem górnikiem. Pracuję na co dzień na dole w kopalni, jestem instruktorem strzałowym. Po części jestem odpowiedzialny za nieraz te wstrząsy takie, ja to właśnie przekręcam ten kluczyk i robię te duże boom na dole. No ale no, praca jest najważniejsza, żeby mieć pieniądze właśnie na spełnianie swoich pasji. W dzieciństwie byłem raczej grzeczny, no nie wiem, to już musiałaby się mama wypowiedzieć na ten temat, jaki ja byłem, tak, ale wydaje mi się, że byłem grzecznym chłopcem. Raczej nie spędzałem czasu na jakichś tam rozróbach, czy no, nie obrażając nikogo, no nie miałem czasu chodzić do dyskotek, bo niestety wolałem już od najmłodszych lat jakoś aktywnie spędzać czas. No. Wiadomo, nie były to wtedy góry, no ale są też inne sporty. Zawsze lubiłem jakiś sport. Udało mi się przejść większość, czyli wszystkie najgłębsze jaskinie w Polsce, najdłuższe. Udało mi się uczestniczyć akurat w biciu rekordu Polski w głębokości jaskiń. Wtedy to była już akcja nurkowa. Ja byłem pomocnikiem jakby nurka, nie jestem nurkiem jaskiniowym, to jest też bardzo trudny sport. No wtedy pamiętam, żeśmy wyeksplorowali jaskinię, to było wtedy 700 chyba 40, minus 700, 764 metry, jak mnie pamięć nie myli, no to było naprawdę, to już były lata, koniec lat 80. Później akurat jakby zaszczepiony tą pasją z górami zaczęły powstawać nie tylko, że w Polsce, może na świecie, sztuczne obiekty wspinaczkowe. Wcześniej no tylko skałki, skałki, tak? No i tak przechodząc sobie tutaj z kolegą, zobaczyliśmy, no stoi taka wieża ciśnień nieużywana, szpecąca, że tak powiem, miasto, tak? No udało nam się wtedy skomunikować Bodajże to był prezes Klubu Górskiego Problem, pan Edward Zaczyński, który wtedy zasiadał jakby w Radzie Miasta, złożył projekt, który został zaakceptowany przez radnych. No i przekształcono wieżę ciśnień na wieżę wspinaczkową. Wtedy to był 96 rok. W tym momencie, kiedy to powstało, to był najwyższy obiekt wspinaczkowy na świecie, położony w centrum miasta. I takowym według naszych informacji jest do dzisiaj. No jest taki niepowtarzalny, prawda, bo on stoi na dworze, większość ścian jest na halach porobionych, z tego względu to jest takie wysokie, prawda? Koniec 2003, początek 2004, tutaj członkowie Stowarzyszenia Miłośników Gór, bo tak się nazywa ten obiekt, tak, Kielich potocznie, ale urzęduje tutaj Stowarzyszenie Miłośników Gór, którego właśnie założycielem był wspomniany Edward Zaczyński. No i członkowie stowarzyszenia w 2004 obwołali mnie jakby prezesem tego stowarzyszenia. Tą funkcję pełniłem aż do 2010 roku, na początku 2011 roku jakby zrzekłem się funkcji prezesa. Postawiliśmy na młodzież. W tej chwili jest kolega Łukasz Brzezicki prezesem. Mnie w zamian za zasługi, jakie włożyłem tutaj w to stowarzyszenie, no mianowano jakby honorowym prezesem tego klubu, żeby mieć, prawda, oko na wszystko to, co się budowało przez tyle lat. Jakby kontynuując dalej naszą pasję, jakby mamy w planach wspólnie z nowym zarządem jakby dalej jakby rozwinięcie się tego obiektu, jakim jest Kielich. Czyli pod spodem jakby zejdziemy na dół, tam było widać, jak wchodziliśmy w ogóle tu na wieżę, ten teren zielony wokół kielicha jeszcze nie jest zaadoptowany. Będziemy starali się jakby poprosić Radę Miasta, żeby udało się jakby zagospodarować ten teren, który jest jakby przy wieży wspinaczkowej, właśnie bardziej w takie cele związane ze wspinaczką, czyli jakby zrobienie dla dzieci jakiegoś mini parku linowego, jakichś małych skałek, parę ławek, żeby ci ludzie, którzy przychodzą tutaj, a coraz więcej ludzi przychodzi, żeby zobaczyć naprawdę, co tu się dzieje. No widzimy zresztą, że kielich jest pięknie wyremontowany. Udało nam się w tamtym roku wyremontować.
Nie żałuję nic. Mógłbym w tej chwili zrobić więcej, tak? Mając tą wiedzę, którą mam na dzień dzisiejszy, wiadomo, że człowiek sobie myśli, że zrobiłby więcej, więcej jakby dałby z siebie. No w tej chwili jakby dąży człowiek do tego, żeby tą pasją się podzielić z ludźmi, zachęcać tą młodzież do wspinaczki. Naprawdę mógłbym tu pokazać no setki osób, które naprawdę gdzieś tu się na podwórku bawiły, żeśmy ich zarazili tym wspinaniem, no i wstępowali do naszego stowarzyszenia. To przez stowarzyszenie przewinęło się, no można już powiedzieć śmiało, setki osób. Setki osób uczestniczyły w tym życiu kielichowym, tak? Czyli to jest jakaś pasja i fajne jest właśnie zarażać ludzi czymś. Namówiłem kolegę tutaj Piotra Barabasia, który jest też od początku tutaj istnienia stowarzyszenia, na wyjazd jakby w Himalaje. No postanowiliśmy zdobyć dla miasta, prawda, dla siebie, spróbować, ośmiotysięcznik. No i w 2005 roku wybraliśmy się w Himalaje. To była pierwsza wyprawa tutaj ze Stowarzyszenia Miłośników Gór. Ja z Piotrem, jeszcze pojechała z nami taka Ania Barańska z Warszawy, jakby dołączyła do naszej ekipy. No i udało nam się zdobyć górę Cho Oyu, szóstą górę ziemi, 8201 metrów. No na sam szczyt dotarł tylko Piotr Barabaś z Anią. No ja natomiast dotarłem tylko prawie do obozu drugiego. No niestety ja byłem wtedy pierwszy raz w Himalajach, gdzie Piotra była to już siódma wyprawa, taka dosyć duża. Wcześniej się wspinał w Himalajach z Wandą Rutkiewicz, z Krzysztofem Wielickim. To są już takie gwiazdy wysokiego formatu. No i to nie jest jeszcze koniec. Teraz próbujemy coś w 2012 roku jakby przygotować następną wyprawę też w Himalaje, to już bardziej w Karakorum.
Nie warto siedzieć w jednym miejscu i no nie wiem, no i nic nie robić, tak? Moim zdaniem no trzeba coś robić w życiu, no i robić to z pasją, tak? I naprawdę zwiedzać świat, jeździć w góry, nie muszą to być góry, no, można być podróżnikiem, tak? Jeździć też po całym świecie, zwiedzać, naprawdę to jest warto, warto, życie jest krótkie. Trzeba je łapać jak się da.
Pan podczas rozmowy wspomniał o dziecku, że to już jest dziecko odchowane. Czy zaraża pan, czy może już pan zaraził pasją swoje dziecko?
No to musielibyśmy się spytać syna, bo to mam syna, lat.
Ale jeździ z panem na zawody.
Znaczy, no też stara się podejść, zawsze kibicować, może nie ma takiej pasji wspinaczkowej, prawda? W tej chwili jest w takim wieku, że jest w gimnazjum, no najważniejsza jest w tym momencie nauka, bo to jest też ważną rzeczą, pasja jest pasją, ale nauka jest nauką i to jest najważniejsze. Jeżeli się jest z nauką do przodu, to można sobie pozwolić na taką odskocznię, tak? Ale dalej powtarzam, że nauka przede wszystkim. W 2020 roku wspinanie sportowe pojawi się już na olimpiadzie, także to będzie sport, konkurencja olimpijska, no i szukamy w naszym mieście potencjalnych olimpijczyków, mając jakieś mamy zaplecze. No, co prawda nie mamy gdzie się zimą wspinać, bo mamy tylko małą ściankę w szkole podstawowej numer 14, ona raczej się nie nadaje do treningi, no ale zawsze jest coś, nie ma co narzekać.
Jak to jest z żoną, czy te relacje, czy państwo razem wyjeżdżacie, razem podróżujecie?
No się,
Czy to są rodzinne wyjazdy? Może tak.
rodzinnie może nie, na przykład dla porównania jak najbardziej, jeżeli tu udajemy się w pobliskie góry Sokole, Sokoliki tak zwane, często jeździmy, to jest blisko nas, no to jak najbardziej jedzie żona, jedzie dziecko, staramy się to robić jakieś wyjazdy rodzinne wtedy, no ale w Himalaje to już no niestety, tu już trzeba pytać pozwolenie żony, no taka wyprawa trwa od 1,5 do 2 miesięcy, to niestety tam się jedzie samemu. Jeszcze najlepiej nie kontaktować się z domem. Proszę mi uwierzyć, wspinaczka wysokogórska jest, tak jak patrzy ktoś z perspektywy domatora, wydaje mu się, no a co ten gość, no idzie sobie, idzie, sapie, no o co mu chodzi, to są tak duże wysokości, gdzie nie ma ciśnienia, jest tak rozrzedzone powietrze, że to naprawdę to jest sport ekstremalny.
Czy ten sport pomaga panu przetrwać niektóre upadki? Jak to jest? Czy uczymy się poprzez to czegoś?
No się może Powiedzmy w ten sposób, ja to może już za bardzo zawodnikiem nie jestem, bo jak tak wcześniej powiedziałem, opowiadałem, starałem się prowadzić ten klub i ja po prostu być prezesem takiego stowarzyszenia, jeżeli się rozbudowało to stowarzyszenie do tak, no, czegoś takiego, co jest w tej chwili, że naprawdę jeździmy na zawody rangi Pucharu Świata, rangi Pucharu Polski, jeździmy w Himalaje, jeździmy no, w góry prawie całego świata, no to trzeba niestety się poświęcić załatwianiu potencjalnych sponsorów, załatwianiu dotacji. No niestety klub utrzymuje się ze składek, które są naprawdę niewysokie. Większość to jest młodzież ucząca się. Kilku nas jest takich starszych, no wiadomo, no jakoś trzeba pozyskiwać te środki. Już były 3 edycje zawodów Kielich Masters, na którym pojawiają się ludzie tak z zagranicy. W tamtym roku gościła reprezentacja Ukrainy, wcześniej byli u nas Czesi. No zobaczymy, czy w tym roku uda nam się to przeprowadzić. No niestety, no kryzys odczuwamy wszyscy i wszędzie, a żeby przeprowadzić takie zawody rangi międzynarodowej, no niestety są potrzebne duże środki finansowe, no w których na razie no niestety no nie mamy. To jest jak najbardziej bardzo bezpieczny sport, to jest tak wszystko rozwiązane, że po prostu nikomu się nic nie stanie, jeżeli się robi to zgodnie z jakimiś przepisami panującymi w danej dziedzinie sportu, tak? Czyli we wspinaczce stosujemy asekurację, prawda, zakładamy uprzęże, mamy no, różny sprzęt w tej chwili do dyspozycji, także naprawdę proszę się nie bać, to jest naprawdę bardzo bezpieczny sport. No, w tej chwili będziemy obchodzić jakby 15-lecie Stowarzyszenia Miłośników Gór i przez 15 lat nie zdarzył się nam tu żaden naprawdę wypadek, nawet skręcenie nogi czy tym podobne. No wiadomo, gdzieś można się potknąć, rozciąć palca, no to nie zaliczymy w kategorii wypadku wspinaczkowego. W środowisku wspinaczkowym jesteśmy rozpoznawalni już w W zakątkach, że tak powiem, nawet mogę odważnie powiedzieć, nie całego, ale części świata, prawda? No, Lubin głównie jest znany z piłki nożnej, Zagłębie Lubin, też kibicujemy jak najbardziej. No i piłka ręczna. Panowie, panie grają na bardzo wysokim poziomie. Łyżwiarstwo bardzo wysoko stoi, tu Natalia Czerwonka. No wszystkim trzeba kibicować, każdy sport jest dobry, tak? Każdy, najważniejsza jest pasja, żeby coś robić w życiu. Marzenia trzeba mieć, ale też trzeba realizować te marzenia. Kiedyś największym moim marzeniem, takim jeżeli rozmawiamy o mojej pasji, było zobaczyć Everest, prawda? No i też można spełniać marzenia. Zobaczyłem Everest, byłem pod tym Everestem. Moim marzeniem jest zmierzyć się z K2. To jest moje marzenie. K2 to jest góra gór, uważana przez himalaistów, alpinistów za najtrudniejszą górę na ziemi. No, to jest takie marzenie i to jest... No to mnie trzyma jeszcze, żeby spróbować się z tą górą. No, bardzo byśmy chcieli.
W takim razie ile trzeba mieć w sobie wiary i siły, żeby spełniać takie marzenie?
Oprócz wiary i siły trzeba jeszcze mieć doświadczenie, naprawdę duże doświadczenie. K2 to jak wcześniej wspomniałem, że byliśmy na Cho Oyu, K2 nie można porównać do Cho Oyu. Cho Oyu jest też ośmiotysięcznikiem, trudną górą, ale niestety nie ma takich stopni trudności, jakie można spotkać na K2. Dojść do bazy pod K2 to już jest jakiś tam wyczyn, prawda?